Znaczy z dzisiaj. Od razu przepraszam tu wszystkich wrażliwych i przewrażliwionych na przekleństwa, bo wiem, że ostatnio ludzie piszą, że, że ten, że za dużo przekleństw, że, że ja za dużo przeklinam, a, ale to są tłumaczenia, od razu powiem. No, się nie da uniknąć tych przekleństw. No, bez przekleństw czasami nie wiadomo, można bez, bez przekleństw tłumaczyć, ale wszyscy piszą, że przeklinaj, nie przeklinaj, nie przeklinaj i większość chce, żeby nie było cenzury, no. Dobra. No i oczywiście, no patrzcie ile tu jest. Na chuj my to, tak, sekundę, to jest cytat. Emocjonalna rozmowa żołnierza Federacji Rosyjskiej o wojnie i o włas- e, co do wojny i co do własnego dowództwa Federacji Rosyjskiej.
Ничего не бля, ебучая погода, ебучая страна, блядь, ебучее говно, блядь.
Kurwa. Nic nie słychać. No kurwa, pierdolona pogoda, pierdolony kraj, pierdolone gówno, ja pierdolę.
Алло.
Halo!
Нахуй мы сюда полезли, нахуй эта страна нужна, блядь.
Tak, na chuj my to przyleźliśmy, na chuj ten pieprzony, pojebany kraj nam jest potrzebny, kurwa, po prostu pierdolony kraj, w kieszeniach ziemia, kurwa, w gaciach ziemia, kurwa, cały jestem upierdolony, kurwa, jak pierdolony brudas, ja jebie, nawet już po tych konserwach mnie mdli, ja, ja to pierdolę wszystko.
Просто в карманах земля, блядь, в трусах земля, блядь, весь в грязи, блядь, как чмо ебаное, блядь. От консервов уже блядь. Да я надеюсь, нахуй раньше, блядь, отсюда.
Mam nadzieję, kurwa, wcześniej, że <laughs> będę spierdolać stąd.
Может, закончится. Сегодня что-то говорили, нас наши фамилии зачем собирали.
Może się skończy, kurwa, dzisiaj. Coś nam mówili, że nasze nazwiska tam gdzieś pozbierali.
Мы шли когда сюда вот наступать, я сейчас стою.
My tutaj,
Здесь же рация есть,
jak, będzie, jak szliśmy tutaj zastępować, tam gdzie teraz stoję, przecież przez radio mówili, chłopaki się zebrali, zbierali listy i chyba, chyba tylko rakietow, chyba tylko rakietowców.
и вот по рации пацаны говорили, что собирались и говорит, по-моему, только ракетников. И у меня прям такая надежда, думаю, может, ебать нас, нас соберут и вывезут отсюда нахуй.
Miałam nadzieję, kurwa, może spierdolić tutaj jakoś, może zbiorą, wywiozą nas stąd na chuj, a może po prostu podbijają list, kto gdzieś się znajduje, chuj tam wie.
А может, просто под, подбивают списки, кто где находится. Хуй его знает.
Małgorzata Syrenicz, ja też mówię dobranoc. Dobranoc, Małgorzato. No, nie jest tak późno, gdzie wy wszyscy idziecie? To przez, przez te przechwycenia okropne.
Потому что вот у меня командование наше конченое, нашей дивизии, блядь, и
Moje dowództwo, popieprzone dowództwo naszego pier- naszej pierdolonej dywizji zjebanej, kurwa, oni mają w dupie, gdzie jestem.
ублюдской нахуй. Ебет, где я есть. И даже не
I nawet nie
Я знаю,
интересуется, им вообще похую, блядь.
interesują się, po prostu w dupie mają to, w chuju mają to.
Ты, если что, запоминай.
Zapamiętaj jak coś, obok ze mną, obok ze mną, wprost, praktycznie w, znajdujemy się w tej wiosce.
Рядом со мной, вот прям рядом, вот мы почти в ней находимся, деревня Шипилова.
To jest wioska, wioska Szypiłowa.
Шипилова?
Szypiłowa?
Да, как-то так она там по-хохлядски, блядь, написано, но вроде Шипилова.
Tak, jakoś tak, to po chochlajsku jest napisane, niby
Чё?
Они же не прослушивают.
Szypiłowa, co?
Да
Ale oni nas, oni nas przechwytują.
фу,
No wyjebane mam, niech słuchają.
А я боюсь, что они стрелять потом будут.
Boję się, że zaczną później strzelać.
фу, блядь, больше не буду ничего говорить. Просто запомни, где если что, искать нахуй.
No kurwa, będą, nie będą, no co, nic nie, nie mówimy przecież. Po prostu zapamiętaj jak coś.
Командованию моему передай, нахуй.
Przekaż mojemu dowództwu, ja pierdolę, niech przynajmniej wiedzą, gdzie kurwa jestem.
Пусть хоть знают, где есть, нахуй. Прям ебаным, нахуй. Все до одного, нахуй.
Dranie pieprzone, wszyscy, wszyscy razem, kurwa mać.
Бывает, что, какие вообще новости? Степка где?
Jakie, co tam w ogóle, jakie wiadomości mamy? Stiopka gdzie?
Отсрочили.
Eee, przenieśli mu mobilizację do następnego razu.
Что? Из-за детей, да?
Przez dzieci, tak?
Ну, слава богу.
No dzięki Bogu.
У него только трое детей.
Jakie dzieci? Ma trójkę dzieci, a z trzema zabierają.
Остальных не забирают.